No witam, witam. To taki dziwny zabytek kielecki. Stara willa, 120-130 lat, willa drzewa modrzewiowego. Tam na południu miasta, na skrzyżowaniu na rogu Prostej i Żeromskiego. Willa, która zbudowana była jako jedna z kilku willi jeszcze za czasów carskich na potrzeby mieszkalne oficerów armii carskiej. Tu bowiem w Kielcach stały dwa korpusy, silne korpusy wojska carskiego. No dlatego, że tu wokół Kielc na południu, od zachodu, od wschodu, wokół Kielc była duża, potężna puszcza, gęste lasy, w której to puszczy były doskonałe warunki do zamelinowania się, dobre warunki bytowania dla oddziałów powstańczych. No i tutaj co powstanie, to w tych lasach gdzieś te oddziały znajdywały świetne miejsce i tutaj Ruscy tropili, gonili te oddziały partyzanckie do bólu. A jak wojsko ruskie, jak korpus ruski, poprawię kamerkę, dobrze. A jak korpus ruski, no korpus, czyli dzisiejszy pułk, tak jak dzisiaj pułk, to oczywiście oficerowie, a jak oficerowie, to trzeba było przecież gdzieś ich zakwaterować, ale nie w zwykłych chałupach, nie w zwykłych domach, nawet przejętych od Polaków, tylko trzeba było zrobić jakieś eleganckie wille, żeby było widać, że tu mieszkają oficerowie carscy. No i takie wille zbudowano. Jedna z tych willi, nie wiem ile się zachowało, jedna z tych willi ostatnio się spaliła. Tydzień temu, w zeszły poniedziałek, podobno przywalił grom z jasnego nieba w tą willę i willa się zapaliła. Ale zanim się zapaliła, to tą willę, ona była, no, najpierw mieszkali w niej oficerowie carscy, Moskale. Potem Ruscy wyszli stąd, a willę i jednostkę wojskową, koszary, przejęło wojsko polskie. W tej willi i w innych willach mieszkali oficerowie polscy. W czasie wojny nie pamiętam już, kto tam mieszkał, być może Niemcy, nie wiem. Po wojnie mieszkało tam w tej jednej konkretnej willi grupa działaczy, urzędników państwowych. Zdaje się, że urzędników, aparatczyków i ktoś tam z SB. Ale ta willa XIX-wieczna, w końcu z końcówki XIX wieku, stojąca na uboczu miasta, no, zaczęła być mało komfortowa. Wszak wody tam nie było, no, był kran, czy była studnia na zewnątrz, na podwórku, Ubikacja też taka była typu Sławojka na zewnątrz. No, nie mówię o gazie. Kanalizacji nie było. No, prymitywne warunki, coraz trudniejsze. I willa w końcu była stała, nieczynna, opuszczona. Ale stało to stało, stało, niszczało. Ktoś tam ulegało <laughs> dewastacji. Czas swoje robił. Ktoś tam się kapnął, to przecież zabytek, trzeba to odnowić. I odnowiono. Odnowiono cały połać dachu. Wymieniono krokwy, wymieniono poszycie dachu. Było tam chyba gontowe na początku, gont taki drewniany. Potem ten gont się rozsypał, spadło, zbutwiał. Wymieniono też okna, ale to już tutaj niedawno, w tych latach, teraz już, tu już, nie wiem, lat temu kilka, nie wiem, 2, 5 lat temu. 5 chyba nie, nawet chyba nie, może. Nowe okna, z tym, że plastikowe okna. Nowa instalacja elektryczna w środku, kable, gniazdka, włączniki, wyłączniki. No i drzwi, jak okna, to i drzwi w środku. Ściany wyremontowano, wymalowano pięknie, równiuteńko sufity ściany, a na podłogach położono panele, które udawały parkiet. No ale wyglądało to bardzo ładnie. Z tym, że z zewnątrz ta willa dalej zachowała to stare, czarne, takie czarne, pokryte czarną patyną, patyną wieku, czarne drzewo modrzewiowe. No i był dylemat. Odnowiono, no i co? Ma tak stać puste? No i słowo do słowa, rada do rada, postanowiono, radni postanowili, że willę tą przeznaczy się na mieszkania socjalne. A przypomnę, czy powiem tylko, że mieszkania socjalne są takie mieszkania o uproszczonym standardzie dla ludzi wysiedlonych z bloków, z mieszkań komunalnych, mieszkań spółdzielczych, ludzi, którzy nie płacili za wodę, za prąd, za światło, czynszu nie płacili, za to robili sobie libacje, brud, smród i ubóstwo byli bardzo wielką uciążliwością dla innych sąsiadów. No i po wielu skargach brano tych ludzi za pióra i no właśnie, i co, no na ulicę nie wolno było przecież wyrzucić, trzeba było dać jakieś mieszkanie zastępcze, socjalne, co prawda o prostych standardach, najprostszych, bo i tak nie będą płacić, najprostsze standardy, bez gazu, bo to ryzyko, no bo taki lump, no wiesz, no zostawi ci gaz na noc i rano wstanie, przypali papierocha, jak fuknie, tak potem trzeba będzie ich szukać po całym powiecie. Będą krążyć razem z gołębiami nad Kielcami, nie? Z pół dnia.
Żeby tylko oni. Tak, no i tak zrobiono. Zasiedlono tą willę, no właśnie lumpami usiedlonymi z kieleckich mieszkań, Ilu? No, zameldowanych było tam coś koło 50, bo to duża willa, koło 50 osób. Mieszkało na stałe podobno 26 osób. I te 26 osób po pożarze tej willi przekwaterowano natychmiast do <laughs> takiego bloku socjalnego, który kiedyś miasto pozyskało od zakładów Iskra w Kielcach. Kiedyś ten blok był hotelem robotniczym, też z kibelkiem, jednak chyba 2 czy 3 oczka na korytarzu. W pokojach, w mieszkaniach tylko zlew, umywalka i to wszystko. No gniazdka w sieci, nie ma gazu. Bardzo proste, no ale pod dachem, no. Z tym, że blok 10-piętrowy, jedna klatka, co tam się musiało dziać, rany boskie, wśród tych lumpów, pewnie zasrane, zaiszczane popachy. No, nie wiem, nie byłem. I zresztą blok jest znany w Kielcach właśnie z tego, że tam brud, smród i ubóstwo i chuligaństwo ogromne. Tak. A willa? No, ta willa zapaliła się od dachu. No mówię, nowiuteńkie, nowiuteńkie, no poza zewnętrznym szalunkiem. Tu zostało się to stare drewno modrzewiowe, spatynowane wiekiem, czarne, ładne, czarne drewno. Znaczy ładne, no rzecz gustu. Mi się podoba takie stare drewno. Ale w poniedziałek w zeszłym tygodniu, czy jest piątek, tydzień temu, ponad półtora tygodnia temu, były takie 2 dni deszczowe, coś grzmiało, gdzieś tam walnęło, nie tutaj, nie w centrum miasta, ale gdzieś tam walnęło. Parę razy było słychać, jak między chmurami idzie błyskawica, czyli grzmiało od chmury do chmury. Zagrzmiało parę razy i podobno w tą willę walnęło też. Od tego gromu z jasnego nieba zapalił się dach, krokwy i coś tam jeszcze. Z tym, że dziwna rzecz, ta willa podczas remontu, <clears throat> nie tak powiem jeszcze, według przepisów polskich, przeciwpożarowych polskich, nie potrzeba zakładać instalacji odgromowej na budynkach stojących w zwartej miejskiej zabudowie, jeden koło drugiego, mniej więcej równej wysokości. Odgromniki daje się tylko na budynkach wyraźnie górujących nad otoczeniem, na przykład wieże kościelne, jakieś wysokie budynki typu wieżowiec, no tam to, no bo to wystaje ponad powierzchnię innych dachów, tam trzeba dać odgromniki, bo w takie właśnie obiekty grom wali jak z jasnego nieba natychmiast. Mają też takie instalacje budynki drewniane, no i zabytkowe, które na wszelki wypadek uzbrajane są właśnie w takie instalacje odgromowe. No na wszelki, bo to drewniane, stare, rany boskie, jak rąbnie, to kto to potem będzie zbierał zabytki no do kupy. Zrobimy tak, że i w tej willi też założono dokładnie, nowiuteńka, instalację odgromową. Tam widać na zdjęciach, że to jest wszystko jeszcze świeże, świeży ocynk, ładnie zrobione. Są tam ślady po starej, starodawnej, już nieczynnej instalacji odgromowej, ale obok tego są widać ze świeżej stali ocynkowanej, położone na krawędziach dachu, wzdłuż środka dachu idzie taki drucior. Tam na krawędziach dachu, w trzech punktach na dole u góry są takie jak gdyby antenki z tego drutu grubego, taki zbieracz gromów. Nie powinno w tą willę walnąć, nie powinno. Nie było prawa, no ale walnęło. Podobno walnęło. Żeby ustalić przyczynę, no bo co, no, było tam podejrzenie, że ktoś tam specjalnie podłożył knota pod dach, akurat w miejscu niezamieszkałym, tak żeby ludziom nie dokuczyć, nie narazić. Tak wybrane miejsce, żeby straż przybyła, żeby zdążyła przybyć i żeby się niewiele spaliło. No, bo jakby co to, żeby był dach nad głową jednak. <clears throat> A jak ja tam byłem z kamerką, aha, ale powołano jednak biegłego, no bo żeby wydał opinię urzędową, na podstawie której się zamknie całe śledztwo. No, biegły spoza Kielc, nie wiem, czy właził na dachu, czy nie, na dach, czy nie, ale zauważył, że jest tam taki maszcik z jakichś trzech kawałków blachy stalowej trójkątnej, taki maszcik, na którym była stała miska, micha satelitarna, antena satelitarna. I ona była właśnie nieuziemiona, była wyżej niż te druty od odgromników. No, prawdopodobnie w tą michę walnęło. Faktem jest, że ta micha była przewalona, ale nie wiadomo, czy przewaliła się, bo akurat pod tą michą naprawdę spaliła się krokiew i się dach tam lekko załamał i ten maszcik też na pysk runął, się pochylił i runął i czy to może rzeczywiście tutaj walnęło? No, może. Opinia jest taka, że to walnął grom z jasnego nieba i on zapalił. <clears throat> Jak ja tam byłem z kamerką, W zeszły poniedziałek, czy w środę? W środę chyba, dzisiaj piątek mówię, czyli tydzień po pożarze. No to tam za mną ja nie widziałem, wszedł taki gościu, który tam mieszka obok. No jak potem zauważyłem go na kamerce, na filmie, że tam ktoś tam stoi za rogiem. No podszedłem, dzień dobry, co tu się stało, proszę pana, pan coś wie? A co się stało? Podłożyły te łobuzy, te lumpy, knota na dachu i się spoliło, panie. Jak to nie walnęło piorun? A jaki tam piorun, panie, jakby tu walnęło, ja tu mieszkam po drugiej stronie ulicy, tam na tamtym rogu, to jakby tu walnęło, to u mnie przecież by się aż szyby zatrzęsły, panie. U mnie szyby się nie trzęsły, więc owszem, grzmiało tu, tu i tu, ale nie sądzę, żeby to akurat tutaj... O, tak patrz. Dziewczyna, jakim ładnym Porszakiem. Porsche i to ten kabriolet. Cholera. Patrz. Młoda siksa. Nie wiem, może dziewczyna mafioza jakiegoś. Nie mój samochód, nie moja mafia, nie moja dziewczyna, to co mnie to obchodzi, nie? Tak. No więc w każdym razie, a i potem jeszcze powiedziałem na końcu, panie, no, sprawiedliwości boskiej, jak pan widzi, zawsze się musi stać zadość. Grom z jasnego nieba walnął tutaj w ten bałagan, w to burdel, w tą lumpów i wreszcie zabrali ich stąd. Nie ma. Tak. Nie wiadomo więc, czy to rzeczywiście ten grom zapalił tą chałupę, czy podłożyły tam te lumpy knota po to, żeby przenieśli ich w jakieś lepsze warunki do mieszkania. Nie wiadomo. A co z mieszkańcami? No, mu powiedziałem, zameldowanych było w tej willi 48 do, nie pamiętam, do 50, 40 parę osób, prawie 50. Ale mieszkało podobno tylko 20 kilku. Połowa z tego. A gdzie reszta? No latem to cholera wie, gdzie szukać. No jak to latem? Gdzieś tam po Kielcach, po krzakach, po szuwarach. Jest takie kilka miejsc, o których nawet Straż Miejska nie wie. Mieszkają tam te takie różnego rodzaju łaziki. A zimą? A zimą to różnie. W schroniskach, przytuliskach, po śmietnikach, po klatkach. A tu w tej willi nawet by ich tam chyba nie przyjęli, no. Nie wiem, nie wiem. Dalszy los, bo nie wiadomo, czy tą willę remontować dalej od nowa, czy nie. Czy czasem nie rozebrać jej i mieć już spokój. Ale w Kielcach rozebrano już tyle zabytkowych obiektów, bo ten sam powód, bo zgniłe, bo to już sparciałe, to się ledwo trzyma. Lepiej jest wyburzyć, a w to miejsce postawić coś nowego, niż remontować zabytki od zera. Nie wiem, nie wiem.
Nie moja ta głowa, moje Kielce, ale zabytki nie moje, więc co się będę martwił za ludzi, którzy biorą pieniądzory raczej niemałe. A póki co, jak zwykle, do miłego zobaczyska.